Karol Nawrocki akurat w kampanii wyborczej, jeżeli chodzi o tematy ukraińskie, to zajmował się właśnie głównie i banderą i zbrodnią wołyńską. To są oczywiście istotne tematy. Natomiast takie pierwsze, można powiedzieć, mocno antyrosyjskie jego wystąpienie to był dopiero 15 sierpnia. On praktycznie przez całą kampanię wyborczą o Rosji się nie wypowiadał. Raczej, jeżeli został do tego zmuszony, więcej mówił o Ukraińcach, o sceptycznym stosunku do Ukrainy, więc no, oczywiście to mieszanie wątków mnie nie dziwi, natomiast no, to jest ta ustawa była właściwie w pewnym sensie techniczną ustawą. Ona przedłużała legalność pobytu tych, którzy rzeczywiście z Ukrainy uciekli przed wojną i ona z przyczyn czysto ideologicznych została zawetowana. No, pan prezydent snuje taką narrację dotyczącą 800+. I rzeczywiście ten temat był w kampanii wyborczej poruszany i nawet Rafał Trzaskowski mówił o tym postulacie dotyczącym tego, że akurat 800+ powinni dostawać ci, którzy pracują. Tylko że problem polega na tym, że z badań wynika, iż prawie 80% Ukraińców, którzy w Polsce przebywają, podejmują pracę. Oni wygenerowali w zeszłym roku prawie 3% polskiego PKB, więc do tego wzrostu gospodarczego polskiego walnie się przyczynili. Natomiast no, dzisiaj mamy do czynienia ze snuciem takiej opowieści, że Ukraińcy, no bo nie mówimy tylko o tym, o pracują czy nie pracują, no ale też prezydent kolejny raz powtarza no, kłamstwo, że Ukraińcy są w jakikolwiek sposób uprzywilejowani w polskiej służbie zdrowia. On nawet w kampanii wyborczej przekonywał, że dochodzą do niego sygnały, iż w kolejkach do lekarzy Ukraińcy mają pierwszeństwo. Nie przedstawił na to żadnych dowodów.
No bo nie ma takich dowodów, więc nie da się ich przedstawić po prostu.
Więc no, pan prezydent tutaj jakby kontynuuje właściwie w pewnym sensie trochę kampanię wyborczą, tylko że to już nie jest kampania wyborcza, bo on jest realnym prezydentem, jest prezydentem współodpowiadającym za polską politykę międzynarodową jako najwyższy reprezentant państwa polskiego i jego słowa mają znaczenie, więc i przypominam, że on będzie musiał w pewnym momencie się spotkać z Wołodymirem Zełenskim i jeżeli jest tak, że my z jednej strony chcemy być przy stole, gdzie toczą się najważniejsze rozmowy, również dotyczące Ukrainy, no ale nasz prezydent właściwie o tych Ukraińcach wypowiada się tak, jak się wypowiada.
Mhm.
Snują narrację o tym, że Ukraińcy to lenie, którzy tak naprawdę drenują kieszeń polskiego podatnika. No to właściwie my się nie dziwmy, że przy tych najważniejszych rozmowach nas no, w ostatnim czasie nie było. I ja nie wiem, czy my do tego formatu w ogóle jeszcze wrócimy.